Echo, lekcja czy projekcja? Lubię sobie tak czasem siąść, poanalizować, które doświadczenia to echo, które to lekcja, a które projekcja. Jak wkraczamy na drogę terapeutyczną, rozwojową, to słyszymy termin projekcja z psychologii, że projektujemy na zewnątrz swoje odrzucone kawałki, nieprzyjęte emocje, swoje wewnętrzne rany. Wtedy jest to początek, kiedy tkwimy w roli ofiary, małego dziecka i pięknie się to nazywa, projektujemy to na zewnątrz. Kiedy lekcja, kiedy bierzemy odpowiedzialność za swoje emocje i za to wszystko, co czujemy w ciele. Czyli patrzymy na świat zewnętrzny, widzimy sytuację, ludzi, pojawiają się emocje i bierzemy za nie odpowiedzialność. A kiedy echo, kiedy pojawia się podobna sytuacja, człowiek, ale nie targają nami emocje. Dziękuję.